Cześć, jestemSzymon, ze mną jak zwykle Amadi.
Siema, siema, siema.
A to Offbeat Podcast w nowej odsłonie, a my przechodzimy do albumów. A jest to troszeczkę odcinek testowy tak naprawdę, więc przepraszam za takie niepłynne przejścia. No ale mamy Zero i leukocytowaty Nazca Lines Cut Up Tape. I powiedz mi, Amadi, co ty o tym sądzisz? Jakby, czy Zero sprostał jakimś oczekiwaniom, czy w ogóle miałeś jakiekolwiek oczekiwania?
W ogóle, już mówię. W ogóle jak mi powiedziałeś, jak zacząłeś ten zdanie i powiedziałeś, powiedz mi Amadi, z taką przerwą, już myślałem, że powiesz, powiedz mi Amadi, odsłuchałeś w końcu tą płytę czy nie?
Ej, ale chciałem ci tak przytknąć, że czy odsłuchałeś.
Bo tak, i wiem czemu, bo co chwilę ci pisałem, że jak ja jeszcze Zero nie odsłuchałem i drugi dzień, jak ja jeszcze Zero nie słyszałem, trzeci dzień, jak ja jeszcze Zero nie słyszałem, no i tak cały czas. A to wszystko przez to, że jakoś późno na Tidalu się pojawiło. Tak mi się wydaje, że szukałem tego, szukałem.
Nie, wiesz co, to nie była kwestia późno na Tidalu, tylko ja widzę, jaki jest problem na Spotify. Przypisało się to do innego artysty. Jest straszny burdel.
Właśnie, i ja nie mogłem tego znaleźć.
Każda płyta Zero jest jakby przy innym artyście przypisana, więc
Dobra, ale w końcu dzisiaj odpaliłem to od początku do końca, spójnie odpaliłem tą płytę i się cieszę, że to zrobiłem, bo ogólnie, tak powiem, kiedyś byłem słuchaczem Zero, słuchałem, tam jak on tak zaczynał, tam z DS-em, z Hashashins, to go słuchałem, sprawdzałem, później jakoś już tak to minęło, nie sprawdzałem tego, choć się darzę sympatią twórczość tego artysty, to jakoś tego nie sprawdzałem i w sumie to była ta płyta, którą dzisiaj przesłuchałem, o której teraz mówimy, to jest, kurczę, jeden z takich pierwszych od Zero materiałów, który odsłuchałem od kurde dłuższego czasu. I tak jakby przypomniało mi się, jakim on jest, kurczę, ciekawym raperem, ciekawym wykonawcą. Tak to odsłuchałem i słyszę w ogóle ten klimat, jaki on stworzył z tym producentem leukocytowym, z którym właśnie cały ten tape tworzy. To w ogóle sam klimat jest taki właśnie, no ma ten, nie wiem jak to nazwać, ale na pewno jest klimatycznym albumem, jeżeli chodzi o same brzmienie. A też Zero jest też takim lirycznym raperem, że go się słucha i to mi się wydaje, ja bym to nazwał tą płytę na płytę do słuchania przy Rap Geniusie i od razu na bieżąco analizowania tego, co chce nam Zero przekazać, bo koleś nas przyzwyczaił do takich filozoficznych, czy takich właśnie tekstów, gdzie jest jakaś powiedzmy wiedza zawarta, jakieś informacje ciekawe, takie bardziej, czy, znaczy mniej przyziemne, więc to jest zawsze coś takiego interesującego i to słychać, że on kuma się w takich rzeczach i to nie jest płyta do radia, czy płyta na jakieś posłuchanie, tak żeby się coś tam wyluzować. Ona faktycznie dobrze klimatycznie, tak jak mówię, brzmi, ale to jest taka płyta, którą się słucha i się kurczę rozkmina i się myśli, wow, jaką koleś ma banię, jak on to ciekawie opowiada i właśnie ciekawie o ciekawych rzeczach nawija i w ogóle też zaskoczyło mnie w tym, bo Zero zawsze był dla mnie, wydawało mi się, że Zero, ci ludzie z Hashashins są tacy trochę odcięci od środowiska, że mają ten swój lot i tak jakby się nie utożsamiają jakoś mocno z tym środowiskiem rapowym, ale on miał tam kilka follow-upów. Follow-upy do Eldo, follow-upy do innych raperów i do takich raperów, z którymi bym nawet nie powiązałbym Zero. A on tymi follow-upami pokazał, że kuma scenę, że ją obserwuje i że jest rapowy, siedzi w tym, nawet pisząc jakieś właśnie takie filozoficzne, inteligentne albumy. Więc mnie zaskoczył tą płytą i tak jakby wróciła mi fanostwo, <laughs> bycie po prostu zajawa na sprawdzanie rzeczy od niego. Mam nadzieję, że będę o tym pamiętał, żeby sprawdzać rzeczy od Zero, bo to jednak ciekawy zawodnik i warto to sprawdzać, bo mało takich. To tyle ode mnie, choć się trochę rozgadałem.
Bardzo się rozgadałeś, ale w sumie nie chciałem ci przerywać, bo szczerze powiedziawszy, mi się bardzo płyta podobała, ale pewnie tak jak mi się podobała, tak bardzo o niej też zapomnę.
Właśnie dlatego wspomniałem o tym, że mam nadzieję, że będę pamiętał, bo coś w tym jest, tych takich płyt właśnie nieimprezowych, niepopularnych, się tak niepopularnych, znaczy no tych takich ambitniejszych się zapomina trochę o nich.
Znaczy nie, po prostu chodzi o to, że on ma już wyrobiony jakiś swój sposób nawijania, sposób twórczości. Czasem coś bardziej przykombinuje, czasem mniej, ale po prostu on, no jakby, nie wiem, ale jest coś w twórczości Zero, które nie tyle mnie odpycha, co po prostu tak powoduje, że no okej, było spoko, lećmy dalej. I tak naprawdę tyle bym powiedział, bo...
Wiesz co, ja też tak odczułem, jak słuchałem tą płytę, że gdyby bity się nie zmieniały, to można by było uznać to za jeden numer, jeden wielki monolog na przykład jakiś.
Znaczy nie, aż tak bym nie powiedział, bo...
Znaczy to nie jest jakoś aż tak, ale miałem taki moment przy pewnych numerach, że podobne numery brzmieniowo czy tam tematycznie niektóre były.
Tak, no i faktycznie jest coś w tym, ale powiem ci jedno, najważniejsze przesłanie płyty Zero i możecie się zaśmiać, ale tekst, że jeżeli nie wiesz, to wygoogluj do kurwy nędzy.
Tak mnie się wydaje.
Naprawdę.
Piękne.
To
Jeżeli Zero to mówi, to już w ogóle świetnie, świetnie.
w Stark.
Od kogo jak kogo, ale z jego ust.
Bo on naprawdę powiedział, on tam nawija, że on nie zna niektórych rzeczy, że na przykład nie wie, kim jest Arya Stark, coś mu się tam Tony kojarzy, no bo Tony Stark, Marvel i tak dalej. Przynajmniej ja to tak odebrałem, oczywiście może też trochę za płytko wszedłem w interpretację, ale to jest fakt. Jakby jak czegoś nie wiesz, to nie chwal się niewiedzą, tylko po prostu wygoogluj to i sprawdź i będzie okej. Ale tak naprawdę płyta, ona jest świetna, ona jest bardzo, bardzo taka na poziomie, ale jest coś w niej takiego, że nie ma tego repeat value i nie ma takiego też, nie przyciąga mnie to. No też miałem problem z odsłuchiwaniem Zero, tak ostatnio na dłużej to przy płycie z Daysem Hashashins, no to są wieki.
Tak, przy Tel Awiw, tak? Czy jak? Tak się ta płyta nazywała.
Tawil.
Tak, właśnie.
Tawil. No, ale tak skoro mówimy o raperach specyficznych, to przejdźmy do Taua, Egzegeza, Księga Pszczół. Tak naprawdę
W ogóle mamy samych specyficznych raperów, jeżeli chodzi o albumy, mi się wydaje.
Tak, dokładnie, ale co ciekawe, to jest jakby druga egzegeza Taua i
Tak, bo to jest Księga Pszczół.
jakbyś przybliżył, bo pewnie troszeczkę lepiej będziesz znał symbolikę, może też znaczenie słowa egzegeza, bo to...
No egzegeza to jest takie w skrócie powiedzmy wprowadzenie i wyjaśnienie do czegoś, że no egzegeza powiedzmy właśnie do tej Księgi Pszczół to jest, wiesz, wprowadzenie do Księgi Pszczół, tak jakby. Czyli jest to takie odniesienie do... Jak jest właśnie jakaś książka powiedzmy biblijna, egzegeza biblijna i tam jest wtedy powiedzmy wprowadzenie, o czym ona jest i tak tam. Więc to jest właśnie, to jest mocno w ogóle termin taki jakby biblijny, więc to pasuje do Tału.
Tak, właśnie o to mi chodziło. Ja generalnie chciałem, żebyś ty to wyjaśnił, bo sam właśnie teraz sprawdzam, że nie miałem racji, bo wydawało mi się, że egzegeza to jest też troszeczkę taka relacja z nawrócenia, ale to też jest taki trochę wstęp do istnienia Tau numer 2. Drugie podejście. W sumie słusznie, powinien zrobić drugie podejście, bo jego pierwsze było zbyt pyszne.
To jest takie wprowadzenie, to jest, wiesz, interpretacja tekstów, właśnie zwłaszcza właśnie tych świętych, czy takich właśnie biblijnych tekstów, takie właśnie wytłumaczenie, o co w tym polega, jak to rozumieć te teksty, to jest właśnie egzegeza, tak z tego co ja kojarzę.
No to jest... Tak bym, tak można to powiedzieć. No ale powiem ci szczerze, że może się trochę poczułem zmuszony, zobligowany do odsłuchania Tau.
Bo ja cię poprosiłem, tak?
Tak, ale też bo chciałem zobaczyć, dać mu trochę szansę, bo nie ukrywam, że zbrzydło mi to, bo jakby jedyne, czego nie lubię, to wbijanie komuś swoich poglądów, jakichkolwiek, czy to religijnych, czy to ideologicznych, jakby każdy ma swoją głowę, każdy musi analizować na swój sposób. I dalej to słyszę w twórczości Taua, dalej słyszę to takie Takie, no, wciskanie na siłę tej ideologii, ale już troszeczkę bardziej przyjaźnie, bo wcześniej to było takie dość mocno, może nie agresywne, bo ciężko powiedzieć, że osoba aż tak religijna może być agresywna, ale było to takie mocno, jeżeli nie jesteś ze mną, to jesteś przeciwko mnie, a to tak nie zawsze działa. I płyta technicznie jest dobra, bo tak jak kiedyś mówiłem, zmiana ksywy nie powoduje zmiany stylu, wiesz, że upośledza ci się technika. Treściowo jest dla mnie nie do przebrnięcia pod tym względem, że jest okej, ale nie siada mi to. Coś, co najbardziej mi się podoba i co pozwoliło mi to, bo skoro już wiedziałem, że warstwa liryczna do mnie nie przemówi w jakimś tam stopniu, skupiłem się na warstwie muzycznej i muzyczna warstwa tej płyty to jest jego bardzo silna karta.
Jest chyba najbardziej dopracowanym muzycznie albumem, jeżeli chodzi o całą twórczość Medium czy Tau. Chyba nie był jeszcze nigdy tak muzyczny, jak na Egzegezie Księdze Pszczół. Tak mi się wydaje. Był z reguły zawsze rapowy bardziej, a tu jest tak naprawdę to tak rapowo, ale też mocno muzycznie brzmi właśnie. Z instrumentami, takimi rzeczami.
No raz w jakimś...
Więc właśnie za muzykę polecam każdemu. Jak ktoś kogoś odrzucają treści Tau, to posłuchajcie chociaż dla muzyki.
No i powiem, że też te gitary czasem, które wchodzą i to przejście pomiędzy medium, który nienawidził siebie, swojej byłej partnerki, swojej siostry, brata, nikogo nienawidził, do osoby z uwielbieniem krzewiącej jakby chrześcijanizm jako to taka jego podstawowa wartość, spoko wyjaśnił najczęstszy jakby argument przeciwko, czyli czemu Kościół jest aż tak doszczętnie zniszczony, chociaż nie podobało mi się to, że na dowód anegdotyczny odpowiadał dowodem anegdotycznym, czyli ludzie mówią, że są źli księża, on mówi, ale on poznał dobrych. Wiesz, o co chodzi? Tu jest ten problem, że obie rzeczy to jest jakby dowód anegdotyczny, bo jeżeli ktoś przez całe swoje życie spotykał tylko złych księży, no to nie powie, że księża są dobrzy.
Tak. No wiem.
A jeżeli on poznał grupę księży, którzy są dobrzy, no to ciężko, żeby mówił, że są źli mimo wszystko, no bo nie są ta grupa. No ale jednak nie możemy przytakiwać, bo są rzeczy, które no może nie tyle kompromitują Kościół, no są czarne owce, są źli ludzie nawet w Kościele, no i trzeba do tego przywyknąć, no bo jak we wszystkim.
No jak we wszystkim.
No i on też tam dobrze mówi, że no ludzie są grzeszni, ksiądz to też jest człowiek, jakby jego siłą jest to, co głosi, a nie to, jaką jest osobą, więc ja to w pełni rozumiem. No i naprawdę parę takich, powiedzmy, wątpliwości dla Gimbo Ateusza rozwiać może, no ale tak to jest moje myślenie i tak moje Dziwne podejście, ale chciałbym posłuchać, co ty sądzisz o samym albumie.
No ja odsłuchałem ten album od początku do końca chyba z 3 razy, bo tak mnie zafascynował. Znaczy w ogóle, no ja nie będę ukrywał i tak jest, a czy to jest wiadomo, że jestem właśnie takim chrześcijaninem, który stara się rozwijać duchowo w tej wierze, w tym wszystkim, interesuje się tym. I też właśnie kumam Tau, kumam jego fascynację tym wszystkim, kumam właśnie to, o czym on nawija, czemu on to robi, bo jeżeli właśnie się tak jakby tym żyje mocno, to właśnie tym całym rozwojem duchowym, chrześcijaństwem się chce rozwijać, no to czemu ma nawijać o czym innym, prawda? Czemu jeżeli to chce robić, jeżeli się na tym powiedzmy zna, żyje tym, to jest jego całe życie, no to też logiczne, że będzie o tym nawijał. I ja go kumam i w ogóle, ale muzycznie. Medium Tau od zawsze był jednym z właśnie z ciekawszych lirycznie raperów, z ciekawymi właśnie rozkminami, ciekawym klimatem i to się nie zmienia. To mi się wydaje, że nawet to się rozwija. Cała nawijka, całe wszystkie patenty. Przecież tam niby to jest album konceptualny, z takim, że najlepiej posłuchać tego od początku do końca i wysłuchać całą tą historię przemiany Piotrka, ale też da się posłuchać tego pojedynczo i to też nie będzie złe, to też będzie dobrze brzmiało, bo jeżeli pojedynczo mówię, pojedynczo numery poprzeskakiwać sobie, powiedzmy, bo te numery i tak są różne, stylowo są różne, przeróżne. Każdy brzmi inaczej, jeżeli chodzi o klimat i styl. I uważam, że w ogóle mega, mega szczera taka płyta mi się wydaje, jeżeli chodzi o taką twórczość Tau. Ja może bym uznał za obecnie, powiedzmy właśnie Opus Magnum, jeżeli chodzi o płytę po nawróceniu, czyli po płytę po zmianie osobowości, po zmianie ksywy z medium na Tau, więc w ogóle ja mega propsuję tą płytę i no ja się cieszę, że akurat właśnie Tau jest takim chrześcijańskim raperem, bo on umie, on kuma, on ma wiedzę i on umie to wszystko powiedzmy przekazać, choć wiadomo, to jest też, to jest czasami może faktycznie łatwiej, wygodniej, przyjemniej odbierana płyta dla chrześcijan, czy w ogóle cała twórczość Tau, niż dla każdej osoby tak ogólnie, no bo to też trzeba umieć przekazać, żeby przekazać te powiedzmy chrześcijaństwo, tą taką chrześcijańską miłość, wszystkie takie swoje wierzenia dla kogoś, kto tym się nie interesuje, kto tego nie kuma. To trzeba umieć, więc Tau tego w sumie powiedzmy nie robi jakoś, tak jak mówisz, że uważasz, że za mocno to robi nadal, że tak wbija swoje przekonania. No cóż, no mówię, to myślę, że to nie każdy tak umie, myślę, że to jest ciężkie, ale mi się wydaje, że tam jakoś się stara i ta płyta, mi się wydaje, że ta Ta jego twórczość jest coraz mniej, powiedzmy w takim cudzysłowie, inwazyjna, jeżeli chodzi o takie na siłę nawracanie, bo po prostu to są historie opowiedziane przez niego, jak on się czuł, jak on się zmieniał, co w jego duszy grało. Właśnie opowiedziane fajnym, lirycznie metaforami, pomysłami i dobrze właśnie rozwiniętą warstwą muzyczną. Więc ja propsuję ten album. Polecam go odsłuchać od początku do końca, a też polecam odsłuchać pojedyncze numery, no bo tam są takie wersy, tam są takie rozkminy, że nawet fanom medium się może to spodobać. Ja obecnie nie zacytuję tych wersów wszystkich, które mnie tak mega zaciekawiły, że zaszokowały, że opadła mi szczena, że wow, jak on to pięknie złożył, jak on to mega ciekawie rozkminił. No ale polecam sprawdzić, bo to jest taka pełna takich smaczków fajnych, jeżeli chodzi o rozkminy i składanie metafor i takich rzeczy. I to tyle, na tyle.
No, co ja mogę więcej powiedzieć? Przejdźmy do następnego albumu, bo tak naprawdę każdy...
W ogóle dzisiaj gadamy o trzech albumach i trzy albumy Młodych Wilków. Pan Mateusz Natali z Popkillera miał nosa. <laughs>
Ty, no faktycznie, no ale to kto jest naszym trzecim młodym wilkiem? Jest to głos młodzieży wchodzącej w dorosłość, co mi się bardzo podoba, czyli Jan-rapowanie, Max Nocny, ale dałeś kurwa beat, Plansze. Jak Nocna Zmiana miała kawałki, które mi się nie podobały, nie wracam do Nocnej Zmiany mimo, bo są tam parę kawałków, do których wrócę zawsze, ale do całej płyty nie. Tak, Plansze to jest właśnie ten głos młodzieży i naprawdę Janek jak na takiego młodziaka potrafi fajne obserwacje, bo on nie daje rad, on obserwuje i mówi po prostu co myśli. I powiem tak, byłem w szoku, jak mój kolega metalowiec, o którym bardzo często wspominam, jadąc ostatnio autem, jak wróciłem do siebie na chwilę, zaczął puszczać Janka, bo nawet już nie tylko układankę, która mu się bardzo podobała, ale całą płytę. Więc no, Janek zdobywa uznanie w różnych obszarach muzycznych i naprawdę widać, że teksty trafiają do wielu, wielu różnych ludzi. I to jest przykład anegdotyczny totalnie, więc nie udowadniam, że Janek jest jakimś turbo popularną osobą, tylko chciałem pokazać to, że naprawdę potrafi trafić do przeróżnych ludzi. I nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć, bo naprawdę może płyta nie chwyta mnie aż tak za serce, ale bardzo przyjemnie się ją słucha. A ty, Amadi, jak?
To jest tak, kwiat polskiej młodzieży Bedoes i kwiat polskiej młodzieży Janek.
I uważam, że Janek jest na szczęście mniej populistyczny niż Bedoes w swoim takim byciu głosem polskiej młodzieży. Znaczy, no tak jak samo Bedoesa propsowaliśmy, ale mi się wydaje, że przyjemniej mi się słucha czegoś, co jest takie, no takie nie jest takie aż tak populistyczne, że powiedzmy jak robił to Bedi. Choć tam te treści też props, ale Janek zrobił to jakoś tak od siebie bardzo mocno i to właśnie te cała opowieść tego 20-latka, który wyjechał z Krakowa swojego rodzinnego do Warszawy i przeżywa tą swoją młodość. To jest taki spójny materiał, który właśnie tak przyciągnie tych słuchaczy, powiedzmy młodych. I tak jak ktoś z naszych znajomych, chyba Roszul, powiedział, że to jest głos naprawdę ludzi, dużej części młodych ludzi, młodych Polaków obecnie. Ta płyta, ten album. I mega właśnie, mi się też właśnie mega spójnie mi się słucha, że od początku do końca, tak samo jak stało, tak od początku do końca też mi się dobrze słuchało, bo to jest takie luźne, ale też właśnie takie zrozumiałe i takie, że możesz przybić piątkę Jankowi za to, że kumasz go, że no, mordo, mam tak samo, wiem, o co ci chodzi totalnie. I to jest mega fajne, a w ogóle dobór gości i goście, jacy tam właśnie, jak się właśnie też poudzielali, to jest też duży props, bo jak Sola swoją zwrotką wlatuje i nawija, to ja jak tej zwrotki słuchałem, słucham jej nawet któryś raz tej słucham z kolei, to mówię, w tym momencie jak słucham to, co nawija Sola, że on jest tym takim starszym bratem, czy właśnie mentorem, i tak słucham, czego ten Sola zrobił i ogólnie też porównując to do całej takiej postaci Solara, co on stworzył, jak on działa w tym polskim rapie, to też mam taką ochotę podejść do Solara i przybić mu piątkę, podać mu rękę i powiedzieć dzięki, dzięki, że współtworzysz to środowisko rapowe. Naprawdę. I właśnie w tym, tą zwrotką też mi to tak mega ładnie pokazuje, że jest dumny, że tutaj jakieś rady daje, czy takie tam i to mega mi się podoba. I tak samo bardzo, bardzo mi się podoba zwrotka O co chodzi, którą też jako tako właśnie się potrafię utożsamić, że oni tak, ci słuchacze, tak jak ten Otso Jano poszedł tą inną stylówę, to że on nawija tutaj właśnie, oni widzą tylko tą kurtkę i złoto, że niby poszedł na ten hajs i takie tam, a tutaj właśnie Otso mówi, że on rap robi po coś, on cały czas ma jakąś tam wizję w tym rapie i że cały czas jest sobą. Właśnie mega, mega dobre wersy są, w której stronie się utożsamiał, że mam luz, bo jestem sobą i że ma luz, kiedy do mnie podchodzą. To jest w ogóle te zwrotki, to właśnie te młodziaki, jak ja Jan-rapowanie i Janek O co chodzi. Fajnie, mega, mega fajnie pokazali się na utworze co tam i a w ogóle beat Maxa nocnego na co tam i na całej tej płycie to jest. To ja po pierwsze w ogóle właśnie powinienem mówić o Maxie, chociaż się Nie znam tak na bitach, żeby o nich mówić, ale tak dobrze brzmią, są tak dobre, że naprawdę chciałbym powiedzieć o tych bitach tyle samo czasu, co mówiłem o Janie Rapowanie, czy Solarze, czy o co. Bo te bity są tak dobre, że też mówię, chciałbym tak umieć o nich powiedzieć, żeby też poświęcić tyle czasu dla nich, bo Nocny, co ty zrobiłeś na tej płycie, to no kocham cię, kocham cię, chłopie. Ta płyta jest tak bitowo dobra, że ja nie wiem, co jest lepsze, czy Janek, czy ty, znaczy czy Nocny.
Co mogę powiedzieć? A propos Nocnego i jego bitów, to ten funkowy beat do Millennium Sport, ten taki house'owy, jest po prostu świetny.
Tak.
Ja nie powinienem generalnie nucić, więc staram się tego nie robić, więc tego nie będę robił, ale naprawdę bardzo, bardzo ciekawie jest to muzycznie. Co do zwrotki Solara, ona jest lekko prześmiewcza, ale dalej jest świetna, bo naprawdę...
Bo Solar zawsze był takim luzakiem. On zawsze taki luzacki rap robił.
Tak. No, wybory i te fity są mega dopracowane. Holak na układance no po prostu zeżarł w ogóle wszystko. No tak naprawdę płyta jest mega dopracowana i cieszę się, że nie ma tego kompleksu drugiej płyty, wręcz jest dużo lepiej niż na drugiej płycie. No i tak naprawdę...
Tak, a Nocny się tak rozwija, że no, że ja nie wiem, co ja życzę ci, Nocny, wszystkiego co najlepsze i tak samo Janek i wszyscy tam, którzy pracują przy tym projekcie. Naprawdę, to jest świetne.
Dokładnie tak. Z całego serduszka polecam obu użytkowników, i Janka, i Nocnego. No i pogadaliśmy sobie o albumach. Jeżeli chcecie usłyszeć więcej albo chcecie posłuchać o głównym temacie, a nie chcecie czekać paru dni, no to zapraszamy na Spotify lub na Apple Podcast lub na inne portale i aplikacje do streamingu podcastów, ale na dzisiaj na YouTubie to tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało, a nasz eksperyment wypalił. Ze mną był Amadi.
Siema, cześć, na razie.
I bardzo miło było gościć na waszych głośnikach i zostawcie jakiś ślad po sobie. Elo.
Elo.